Najbardziej absurdalni dyktatorzy. Gurbanguly Berdimuhamedow, prezydent Turkmenistanu od dwa tysiące siódmego do dwudziestego drugiego roku. Gdy tylko objął urząd, natychmiast rozpoczął walkę z kultem jednostki swojego poprzednika Nijazowa. Kazał burzyć jego pomniki i usuwać portrety, ale tylko po to, żeby zastąpić je własnymi. Nadał sobie nawet nowy tytuł Arkadag, co oznacza opiekun. O ile Nijazow jedynie zmienił nazwę miasta na swoje imię, o tyle nowy prezydent zbudował całe miasto na swoją cześć. Z tym, że nie ma to sensu, bo tam nikt nie mieszka. Arkadag wprowadził szereg nowych zakazów. Zakazał samochodów w każdym innym kolorze niż biały, a także samochodów sportowych, chociaż sam miał ich setki. Prawdopodobnie chciał być najfajniejszy. Warto dodać, że jest zapalonym miłośnikiem motoryzacji i profesjonalnym kierowcą rajdowym, który oczywiście wygrywa wszystkie organizowane zawody. Z innych zakazów zabronił kolejek, aby nie wyglądało, że państwo sobie nie radzi, zabronił kobietom prowadzić samochody, a dodatkowo zabronił obchodzić święta zagraniczne, w tym Nowy Rok. Co ciekawe, zezwolił na korzystanie z internetu, z tym, że wszystkie zagraniczne strony są zablokowane. Berdimuhamedow to człowiek wszechstronnie utalentowany. Uwielbia śpiewać, w tym rap, i występuje jako D J, z tym, że zmusza swoich mieszkańców, aby słuchali jego koncertów i klaskali. A teraz słuchajcie najlepszego. Podczas Eurowizji turkmeńska telewizja w trakcie przerw reklamowych wstawia jego występy, sprawiając wrażenie, jakby brał on udział w konkursie. Finałową piosenkę zastępowano jego utworem, żeby wyglądało to tak, jakby to właśnie on wygrał Eurowizję. Jego talent nie kończy się tylko na muzyce. Jest również pasjonatą sportu. Uczy on urzędników, jak wykonywać ćwiczenia, organizuje teleturnieje sportowe, w których oczywiście zawsze wygrywa, a oprócz tego gra w koszykówkę. Na rowerze. No po prostu master. Uwielbia również wcielać się w rolę Rambo. Regularnie prezentuje swoje umiejętności strzeleckie, jak i rzucanie nożem. Ponadto napisał pięćdziesiąt trzy książki o wszystkim. Od prawidłowego picia herbaty, poprzez lecznicze właściwości ziół, po zdrowy tryb życia. Swoje książki wręcza urzędnikom, którzy w zamian muszą przyłożyć książkę do czoła i pocałować ją w geście wdzięczności. Jak widać, jego grafik był dosyć napięty. Trudno nawet powiedzieć, kiedy on znajdował czas na zarządzanie krajem. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku najwyraźniej się zmęczył i jak przystało na prawdziwego króla, po prostu oddał swoją władzę synowi. Zasubskrybuj, aby dowiedzieć się więcej o innych dyktatorach.